Witam wszystkich, z tej strony Poldek. Dziś wyjątkowo zamiast bitwy losowej jest bitwa klanów na mapie Klasztor. Walka się będzie toczyć pomiędzy klanem Piąty Legion i klanem International Tankers Union. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tym akurat meczu rozstawiałem czołgi, czyli dowodziłem. Przy okazji poprowadziłem maszynę T57 Heavy. Jest to amerykański czołg ciężki poziomu 10, który posiada działko z magazynkiem 4 pociski.
My legion will burn your false idols to ash. Chaos cannot be denied.
Standardowa penetracja na standardowym pocisku, no. Penetracja na standardowym pocisku wynosi 258 mm oraz średnie uszkodzenia 400 punktów. Na złocie penetracja 340, uszkodzenia 400 oraz odłamkowo burzące penetracja 60 mm, uszkodzenia 515. Akurat w tym przypadku nie wożę żadnych burzaków, ponieważ ten czołg, no, prawdę mówiąc, to jest świnia na amunicję, bardzo szybko przeładowuje, bardzo szybko wypluwa wszystkie te pociski, no i każdy pocisk jest na wagę złota. Obecnie kazałem wszystkim IS-om pojechać na środek mapy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Po Fertragery postaram się zająć półkę. Batchat ma kontakt z WZ-tą oraz FV. Nie jest dobrze. Kazałem mu się tutaj wycofać, ale chyba nie da rady. Prawdopodobnie jest odcięty i musiał się wdać w walkę. No nie jest dobrze. FV na jeden strzał. No jeszcze 50 się pokazał. Z tyłu Waffentrager z FV. Nie jest dobrze. Batchat odpadł. Klasztor został przejęty przez przeciwnika. Po prawej stronie mapy pokazały się Mausy oraz S100. Mam nadzieję, że nasze niszczyciele czołgów powstrzymają czołgi wroga z tamtej strony. IS-y 7 na środku muszą zmienić pozycję. Ktoś musi patrzeć na klasztor. Tak samo kłania się lewa strona, nie wiadomo, czy wróg się tam czai. Póki co 1-0 dla wroga. Nie jest dobrze. O, pojawił się kolejny przeciwnik, tym razem z lewej strony, a nawet i trzech. Nie jest dobrze. Jeszcze czwórka. Sytuacja wygląda naprawdę nieciekawie.
Pójdziemy na wymianę ognia z piątką. Jest to jest siódme. Ach. Wrogi T57 Heavy. Dostał dwa razy, muszę się wycofać i przeładować. Niestety. Sytuacja wygląda naprawdę kiepsko. Jest 1 do 3. Prawa strona prawdopodobnie nie wytrzyma. Tutaj z lewej nie jest lepiej. IS 7 i IS 4 jadą ze wsparciem, ale niestety nasz Waffentrager poległ. Dostałem ładne combo. Sytuacja wygląda naprawdę kiepsko. Więc muszę się ukryć i przeładować. Jeden z IS-ów siódmych już dojechał na pozycję. Nie jest dobrze. 1 do 6. Prawa strona padła fatalnie. IS-y dadzą radę zniszczyć E4. Tutaj dadzą radę zająć wroga. Niestety oberwałem. Przy okazji ostrzelam IS-a 7. Ile się da. Niestety nie trafiłem. Kolejny pocisk trafił, muszę przeładować. O, 619 punktów wytrzymałości. Nie jest dobrze. 4 do 6. Z prawej strony pojawił się Maus. Nie wygląda to ciekawie. Tutaj IS-y walczą zaciekle z jednotkami. Trzeba im pomóc. Jednego mniej. Drugi zdjęty. Na traku. Został zdjęty. Trzeba przeładować i wrócić na bazę. Jest naprawdę fatalnie. Jeszcze wroga artyleria tutaj strzela.
No niestety, IS-y 7 na środku są w rozsypce. Nie jest dobrze. Trzeba jak najszybciej wrócić na bazę i zniszczyć Mausy. Tak na szybko, co do tego czołgu, jeśli chodzi o wady, zalety. Zalety. Siła ognia. Naprawdę. 4 pociski po 400 plus przeładowanie magazynka jakieś 21,5 sekundy, no może 22, coś takiego. Dobre jest przyspieszenie oraz mobilność tego czołgu. Jeśli chodzi o wady, dosyć słaby pancerz, ale potrafi odbić i to sporo. Prędkość maksymalna, no, również nie powala. No i niestety większość strzałów w bok kończy się zniszczeniem bądź uszkodzeniem składu amunicji, ale nawet na to perk nic nie zaradzi. Dobrze, Maus 1 jest na dobicie, S100 również. Jeden Maus ma ponad 1000 HP. Na start trzeba zdjąć S100. Myślę, to potężne działo jest w stanie mnie zdmuchnąć teraz na jednego strzała. Dobrze. Kolejnego wroga mniej. Tam Maus zerka na mnie. Ach, przebił mnie. Jeszcze z złota. Ale wrogi Maus został zdjęty. Trochę się wystrzelałem, muszę przeładować i się ukryć. Robi się naprawdę niewesoło. Jest 10 do 7. Super. Teraz musimy zebrać się w garść, w kupę i zaatakować. Niestety przeciwnik posiada jeszcze dwa potężne niszczyciele czołgów. Ach, jak na złość musi być to oczywiście EV oraz Waffentrager. Cóż by innego. Tutaj IS pojadą kwadratami F6, E6 do bazy wroga. E75 pojedzie prawą stroną, a ja pojadę razem z nim. Będzie mnie ubezpieczać. No cóż, ruszamy.
Niestety. Jeśli chodzi o ten plan, lewa strona mapy jest kompletnie nieobstawiona. Nie wiadomo, co tam się dzieje, ale obstałem, że wszyscy przeciwnicy są w swojej bazie i mają zamiar jej bronić. Więc niech tak będzie. Dawaj 75, jedziesz, jedziesz. Tam IS walczą zaciekle. Zeta dostała, ach. Jeden z IS-ów został zdjęty. 10 do 9, nie jest dobrze. Okej. Idziemy dosłownie łeb w łeb. Zabicie wroga wiąże się z zabiciem sojusznika. Sytuacja wygląda w chwilę obecną mizernie. Ja dosłownie ledwo zipię, 75 jest cały, jest czwarty, no jest również na dobicie, jest i siódme są oklepane. Jest artyleria. 75 niestety jej nie trafił. Póki co trzeba czekać. Ach, chybienie. No wyjedź jeszcze trochę, nie chowaj się. Nie trafiłem. Ach, dostał. Muszę na szybko przeładować. Póki co jeszcze cisza i spokój. Pojawi się Waffentrager. IS-y 7 dostały rozkaz do ataku. Podjadą tutaj pod bazę wroga. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ach. Jeszcze wrogi FV na szczęście dostał. Waffentrager jest niemal cały. W sumie cały, na fullu. Wow. Jest siódmy dostał i wyparował. Waffentrager no, oberwał ostro. 12 do 11. Jest naprawdę nieciekawie.
Waffentrager znowu dostał, jedzie FV. Ach, nie przebiłem go. Dostał. Nie trafiłem. Waffentrager dostał. Zdjęty. Jedziemy dalej. Został jeszcze FV oraz artyleria w rogu. Cóż, E75 ma. Ha. FV strzelił. Nie przeładuje. Do widzenia. Arta się wystrzeliła, jest teraz bezbronna, bez szans. Jakoś udało się to wygrać. Mecz był naprawdę zaciekły i tak z przeciwnikiem walczyć łeb w łeb, była emocje do samego końca. No, to by było na tyle. Do następnego razu.